Witam wszystkich bardzo serdecznie już w trzecim odcinku z serii Szybka Rada. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak możemy za pomocą obiektu tekstowego pokazać, ile w naszym layoutie jest obiektów. Przykładowo dodajmy sprite. Niech to będzie jakiś symboliczny kółko. Następnie tekst. Osadźmy go tutaj. Dodajmy myszkę. Następnie skopiujmy kilka razy i później będziemy obserwować, ile nam program naliczył obiektów w naszej grze. Ok, więc tak na starcie. Every tick. Dodajemy akcję, wybieramy nasz tekst. Set. I tutaj wpisujemy nasz sprite. Sprite. Kropka. Wybieramy tą opcję. Dodatkowo użyjmy naszej myszki. Kiedy klikniemy w obiekt sprite, sprite ulegnie zniszczeniu. I teraz podliczmy sobie, ile mamy wszystkich obiektów. 42 obiekty. Kiedy kliknę, obiekty znikają. I w ten sposób możemy na przykład liczyć pozostałych wrogów do zniszczenia. Przykładowo możemy dodać jakiś warunek do spełnienia. Jeżeli wszystkie obiekty sprite znikną, możemy na przykład zakończyć grę. Wybieramy tą opcję. Wybieramy sprite.pickedCount. Jeżeli równe będzie 0, na przykład zmieńmy kolor tła, na przykład na 222. Przykładowo. Skasujmy, sprawdźmy, czy wyjdzie 4. Jest 4. Po kolei niszczę i tło się zmieniło. Mam nadzieję, że przyda Wam się ta rada. Jest bardzo fajna, można z nią robić bardzo wiele fajnych rzeczy. Do następnego, na razie, cześć.